Cześć wszystkim, witajcie 17 czerwca. W dzisiejszym filmie chciałbym Wam pokazać dwie odmiany pszenicy w naszym gospodarstwie. Po mojej lewej stronie pszenica ELEKTRA oraz po prawej stronie pszenica hybrydowa HYMALAYA. Obydwie pszenice, jeśli chodzi o zabiegi wiosenne, była wykonana ochrona trzystabiegowa, czyli T1, T2 i T3 oraz zabieg regulacji na podstawę źdźbła i tak dalej, żeby usztywnić. Do kłosia nie było nic regulowane, ze względu też na różne warunki panujące, żeby niepotrzebnie pszenicy nie hamować. Oczywiście też w pszenicy się trafia jęczmień, jak zobaczycie, ze względu też na to, że tutaj właśnie rok temu rósł jęczmień i gdzieś miejscami go jest mniej, więcej lub mniej i tego niestety już się nie da uniknąć, jeżeli się sieje zboże po zbożu. Pszenice, można powiedzieć, różnią się też wielkością kłosa. Pszenica ELEKTRA ma dość też charakterystyczny kłos. Można powiedzieć, jeżeli by dorzucić ości, to można powiedzieć, że wyglądałaby, dużo by się nie różniła od pszenżyta. No i mamy też pszenicę hybrydową, odmiana HYMALAYA, która też troszkę tym kłosem inaczej się wyróżnia. I obydwie pszenice, powiedzmy, że się, można powiedzieć, jakoś wyglądają mało wiele. Też mieliśmy sprzyjające trochę opady deszczu. Można powiedzieć, że z jednej strony sprzyjające, z drugiej niesprzyjające, bo deszcz, który spadł, był w granicach 60-70 litrów w ciągu godziny, więc można powiedzieć, że to był deszcz zlewny. Jeśli chodzi o niektóre uprawy, które są na przykład jare, czy kukurydza, czy coś, może być spływ powierzchniowy miejscami, ale ogólnie rośliny mają turgor, są zielone. Jak zobaczycie, liść flagowy jeszcze jest zielony, trzyma tą zieloność, więc póki co rośliny jeszcze żyją, wegetują. Tutaj pszenica hybrydowa tak samo ma jeszcze liście te górne zielone, liść flagowy jeszcze zielony. Problem był też ze skrzypionką w większym lub mniejszym stopniu w niektórych pszenicach, które jeszcze mamy w naszym gospodarstwie. I tak jak zobaczycie, tutaj to pole właśnie tej pszenicy Elektry jest 2,60 hektara, a pszenica tutaj obok jest 2,20, czyli troszkę mniej. Jestem ciekawy, jak obydwie pszenice zaplonują, czy hybrydowa, czy pszenica ELEKTRA, jak to wyjdzie. Tyle jeśli chodzi o pszenicę, te dwie i takie krótkie porównanie tych dwóch odmian. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!